Niby mogłabym się ubrać normalnie, ale powiem Wam dzisiaj, dlaczego nigdy nie będę tego robić. Po pierwsze, mam takie hasło w życiu, o którym zapominam, muszę sobie przypominać: nie przepraszaj za to, że żyjesz. Jeżeli nie krzywdzisz nikogo i nosisz sobie tylko dziwną bluzkę, to absolutnie się tym nie przejmuj i nie przepraszaj za to, że lubisz tą bluzkę, albo lubisz dany kolor, albo cokolwiek. Nie przepraszaj za to, że egzystujesz. Powodem numer dwa jest to, że nigdy nie znajdziesz ludzi, z którymi będziesz się dobrze czuł, jeżeli nie będziesz sobą. A bycie sobą to także ekspresja, bo mam wrażenie, że jeżeli nie możesz się wyrazić w ten sposób albo w jakiś artystyczny, to po prostu jesteś zamknięty w performowaniu jakiejś postaci. Ja nie mam siły performować wymyślonego przez Was obrazu mnie. Za to bardzo dużo radości sprawia mi na przykład noszenie niebieskich ubrań. Albo pereł. Gdzie są moje perły? Albo pereł. Chyba teraz nie są modne, chyba już przeszło, nie? Nie ma co cosplayować normalnych ludzi. Kolejny plus tej sytuacji jest taki, że jeszcze bardziej lubisz siebie i lubisz spędzać ze sobą czas. Ja akurat mam tak, że zawsze lubiłam spędzać ze sobą czas i bardzo lubię ten czas, taki w ogóle samotny, gdzie ja sobie myślę nad czymś, ja sobie tworzę i tak dalej. Bardzo go cenię. Ale wydaje mi się, że jeżeli żyłabym w dużej niezgodzie ze sobą, to bym unikała tego czasu właśnie, żeby nie czuć siebie. Mam nadzieję też, że pozbędziesz się tego stałego dyskomfortu związanego z performowaniem danej płci. Dyskomfortu i takiego stresu, że ty musisz gdzieś pasować, ty musisz cały czas mieć w głowie zdanie większości. Metaforycznie ja tę sytuację widzę tak, że macie ławicę sardynek oraz rafę koralową. I ławica sardynek to są ludzie, którzy się podporządkowują do tego, co w tym momencie jest uznawane za normę. Pasują, wspólnie grają mnie. A rafa koralowa też jest całością, ale jest zbudowana z bardzo wielu różnych organizmów. I dzięki temu jest taka piękna, kolor, kolor, kolorowa, niesamowita, pełna bioróżnorodności. I mi się wydaje, że kiedy wybieramy pomiędzy byciem normalnym a wyrażaniem siebie, to właśnie wybieramy to, czy chcemy być sardynką, czy chcemy być częścią rafy. W sumie obie te rzeczy są w wodzie, więc całkiem okej. Zgadzacie się ze mną? Co o tym myślicie?